Filmy o tematyce więziennej przyciągają uwagę widzów i twórców z Polski i ze świata. Drugiego takiego festiwalu nie ma nigdzie. Międzynarodowy Festiwal Filmowy Prison Movie w Olsztynie. 2024 rok, 12. edycja. Grand Prix Amalia De Simone, Włochy.
Wolność, libertà, libertà a tutti. Wolność dla wszystkich.
Jest dziennikarką śledczą, więc organizacje przestępcze Camorra i gangi młodocianych to jej zawodowa codzienność. Bywa, że boi się o siebie, ale do pracy w niebezpiecznych warunkach popycha ją głębokie poczucie misji.
E mi sono posta l'interrogativo: com'è possibile che loro vedano solamente quel tipo di vita?
Zawsze zadawałam sobie pytanie, jakie jest życie tych młodych ludzi, które popycha ich później do takich, a nie innych działań.
Spesso dipende dalle famiglie, spesso dipende dalla madre, è la parola chiave di questo documentario.
Zastanawiałam się, jaka jest rola rodziny, jaka jest przede wszystkim rola matki.
Kim jest matka, czyli La Madre? W reportażu Amalii jest nią kultura. Co stanie się, gdy dyrektorka muzeum otworzy drzwi przed dziećmi z tak zwanych trudnych dzielnic Neapolu? Czy pomysły bohaterki filmu zmienią coś w ich życiu? Zmiana. To kwintesencja idei festiwalu Prison Movie, jak przyznają zgodnie wszyscy zdobywcy statuetki Dobrego Łotra. Poznajcie kolejnych laureatów 12. edycji. Yasser Falahati i Arezo Monfared, Iran. Twórcy filmu The Wall, bliskiego nastrojom panującym w Iranie, gdzie stracono wielu działaczy politycznych i niewinnych więźniów. Odważny temat, budzące grozę kadry, znakomite aktorstwo. Marta Ordakowska i Jacek Suwor, Polska. Nietypowe ujęcie tematu. Do więziennej rzeczywistości przemycają filozofię Immanuela Kanta, przez pryzmat której bohaterowie reportażu rozważają o swoim losie. Realizatorzy filmu podsumowującego projekt artystyczny Drużyna Kanta sprawiają, że uczestniczący w nim więźniowie nieopatrznie wchodzą w polemikę z myślicielem epoki oświecenia. Karolina Węglorz-Zima, Polska. Max, bohater jej filmu, wychodzi na 24-godzinną przepustkę z więzienia i tylko tyle czasu ma na to, żeby spełnić marzenie i dotrzeć na casting do programu telewizyjnego.
To opowieść o takiej najbardziej podstawowej potrzebie, jaką każdy człowiek ma w swoim sercu, czyli o potrzebie relacji. Natomiast dla mnie jako autorki jest też o potrzebie zmiany i o tym, że warto dawać sobie, ale też innym szansę na dokonanie jakiejś ważnej zmiany w życiu.
Kari Ann Moe, Norwegia. Film Mina and the Radio Bandits. Bohaterka reportażu wierzy w dwie rzeczy: siłę słów i prawo do drugiej szansy w życiu. Zakłada więc rozgłośnię radiową, w której audycje prowadzą trzej więźniowie.
We get to know.
Poznajemy jej radiowych bandytów Rune, Josha i Denisa. Wszyscy oni przeżywają trudności wynikające z ich kryminalnych doświadczeń. To film o tym, jak przyjaźń może zmienić człowieka i ile oznacza bycie wysłuchanym i usłyszanym.
Rune po raz pierwszy próbuje prowadzić uczciwe życie. Decyduje się wykorzystać umiejętności, które zdobył w świecie przestępczym. Tym razem jednak w innym celu. Podczas osobistej walki przeciwko inwazji Rosji na Ukrainę.
And this is really one of the big
I to był największy punkt zwrotny, kiedy musieliśmy wyrzucić za okno scenariusz o Radiu Bandytów i towarzyszyć Rune w jego niebezpiecznej podróży.
outside the window and follow his journey.
Adam Unierzyski, Polska. Stawia trudne, ważne pytania i za alternatywne spojrzenie w swoim filmie Popielniczka z Buddą zgarnia statuetkę Dobrego Łotra.
Czy macie czasem tak, że mierzycie się ze samym sobą? Macie czasem tak, że czujecie się, byście mieli rozdwojenie czy rozstrojenie jaźni? Macie tak czasami, że myślicie, że jesteście swoim własnym najgorszym wrogiem? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to Popielniczka z Buddą będzie dla was.
Edgar Maziarz, Polska. Osobiście doświadczając życia za więziennymi murami, stworzył film Karmnik, żmudną techniką, klatka po klatce. Dlatego nazywa swój film odwróconą metaforą czasu.
Upływającego czasu, który dotyczy każdego z nas. Jednak w więzieniu, za murami, ten czas biegnie zupełnie inaczej.
Grazie al Prison Movie.
Bardzo dziękuję Prison Movie za to, że dał mi i innym artystom możliwość opowiedzenia historii, które w przeciwnym razie pozostałyby w ciszy.
Prison Movie Film Festival to bardzo piękna, ważna i bardzo mocna inicjatywa, która tak naprawdę bym powiedziała, że zmusza widza do tego, żeby w historiach, które ogląda, zobaczył człowieka, a nie osadzonego i nie więźnia.
The stories we tell
Prawdziwe historie, które opowiadamy, są ważne, ponieważ pozwalają ludziom wierzyć, że mogą mieć lepszą przyszłość.
possible to have a different future.
Le nostre vite, la nostra società e
Przede wszystkim zmuszają do zadawania sobie pytań. Każdy w życiu popełnia błędy.
nell'ottica anche di una convivenza migliore.
Co możemy zrobić, żeby było ich jak najmniej?
Refleksja, inspiracja, zmiana. Międzynarodowy Festiwal Filmowy Prison Movie prowokuje do dyskusji na temat systemu więziennictwa. Kontynuuje rozważania o walce człowieka z jego słabościami. Bada trudną rzeczywistość, żeby łączyć, a nie dzielić, żeby ją zmieniać.